Cześć Jawaneczko, kochani, witam na Kara. Słuchajcie, jest u nas Jacuś. Zaraz Wam pokażę tutaj człowieka specjalistę od Ravenola o skrzyni automatycznej. Także cześć Jacuś. Cześć, witam. Witamy Cię w Dankarze. Słuchaj, co to dzisiaj będziemy robić? powiedz. Będziemy robić Mercedesa Vito. będzie by w skrzynia od Mercedesa 7229. E, tak. Będziemy zmieniać olej dynamicznie w skrzyni. Będziemy się teraz podłączać, więc pewnie będziemy do Was wracać z filmikami, jak to wszystko będzie wyglądać. Dokładnie, Przemięć. zobaczcie sobie, taki to jest Mietek 2019 rok, maszyna już stoi, gotowa, zaraz bierzemy się za robotę, także oglądajcie nas dalej, po zewnątrz. Tak kochani, auto jest podniesione, uniesione, teraz co, demontujemy tutaj ten przewód, tą rureczkę całą i wpinamy się teraz sprzętem. Oglądajcie nas dalej. No i słuchajcie, przy tej skrzyni biegów odkręcamy tutaj takie łączenie, połączenie tych dwóch przewodów, żeby nam nie latały, nie przynosiły się, nie wykręcały i tą śrubę. I zaraz wam pokażemy dalej, co. No i słuchajcie, będziemy się tutaj włączać, podłączać do tej skrzyni biegów przez bypassa między układem chłodzenia a korpusem skrzyni biegów. Także to trzeba zdemontować. Dobra, teraz co? Wkładamy adapter, zobaczymy czy pasuje. Także teraz dokręcam adapter płyteczką. Trzeba było pokombinować z podkładkami, bo tutaj mamy wycięcie owalne na skrzyni biegów i żeby nam dobrze przelegało trzeba było to zniwelować podkładkami troszeczkę. Zaraz dokręcimy zobaczycie co będzie Teraz ja coś wam coś przekażę jeszcze jakąś dobrą wiadomość. Znaczy dobrą. Teoretycznie chodzi o zamontowanie tutaj na ten przewód. tak? Mamy dwie możliwości. Ja coś powiem. Tak jak widzicie wyjedliśmy przewód aluminiowy z korpusu skrzyni biegów mamy dwie możliwości yy, yy, podłączenia się możemy wziąć standardowy przewód gumowy, nałożyć i opaską sobie to skręcić albo mamy specjalne szynki tak? z adapterami yy. Taką kostkę do ochrony przewodów aluminiowych. Myślę, że ją użyjemy, żeby Wam nawet pokazać, w jaki sposób chronimy sobie przewody, żeby ich potem nie uszkodzić poprzez skręcanie opaski, co może dojść do małego zmiażdżenia się tutaj w miejscu o-ringów i później może sączyć się olej ze skrzyni. Tak, bo najprościej to jest to właśnie, o czym ja coś mówił i skręcamy z wyczuciem, żeby tam nie znieść za mocno, ale my dzisiaj zrobimy to na odpowiednim sprzęcie na adapterze, tak? Tak. Zaraz wam pokażemy wszystko. No i teraz szukamy odpowiedniego adaptera, zobaczcie jaka piękna walizka, cały zestaw ich mega full do wszystkich samochodów i szukamy sobie teraz na myślę, połączenie, myślę że ta średnica może być, zaraz sprawdzimy, zmierzymy sobie, tak i reszta jest do tego kostka cała, zobaczcie, takie tutaj potrzebujemy, zaraz idę zmierzyć, znaczy przełożymy sobie, czy pasuje, jak nie to tak. będziemy mierzyć zaraz wewnętrzną średnicę. I teraz co? Mamy dobrany taki mały adapteryk. Zakładamy go tutaj. Kliknęło. Halo, halo, kochani. Zobaczcie. Mamy skręcony adapterek. Podłączenie jesteśmy, tu mamy wyjście. Jedno i drugie. Co robimy? Podłączamy węże z maszyny. Obydwa. Może jakoś nagrania będzie taka średnia, ale wszystko jest moim zdaniem widać. Także lalaika też to takie fajne szkolenie. Wykonujemy dziś. dane warsztatu. Zaraz zbijemy sobie teraz moje dane. Danka w Zobaczcie, maszynę już mamy przygotowaną. Tutaj jeszcze w zestawie jest multum adapterów, końcówek, wężów. Węży, które mogą Wam pomóc przy pracy. A my zaraz zajmiemy się napełnieniem maszyny, żeby przystępować do dalszej pracy z się tutaj. Zobaczcie, teraz musimy zrobić sterowanie wagi. Olej mamy zalany. Jest OK. Ja coś wkłada pojemiz z olejem. Oczywiście Ravenola. I co? Działamy dalej. Ja, piszam Mercedes. Ale samo pisanie. Vito. 19. rok. A numer numerystacyjny... Tutaj warto w tą bazę sobie wejść. Baza PenOHTF, tak? Tak. Zobaczcie. Mhm. Wybieramy tutaj dobry olej. Słuchajcie, kochani, bardzo ważne jest też zdobienie sobie takiego raportu. Jeżeli macie dobry sprzęt, diagnostyczny. Żebyście byli zabezpieczeni jakie są błędy, że nie ma błędów na skrzyni biegów i tak dalej, że są błędy inne. Mamy całą rozpiskę, jesteśmy chronieni przy okazji. Mamy teraz tak, yy, numer WIN, przebieg, który potrzebny nam był, żeby wpichowali w tą maszynę. A Ej, to jedziemy z tematem. No, procedury. I mamy teraz sprawdzenie kierunku przebywu oleju. Wciskamy oczywiście automatycznie. Tak, dokładnie. A jeszcze jesteśmy? Tak, musimy okay. uruchomić silnik e, samochodu. Dobra, zobaczę. Kontrolka już nam się zapaliła. Światełko to herazi, Przykryłem Mam tu strasznie, mocno daje to światełko przepływu oleju, który już tam nie przepłynął. Yy, teraz, co? Musimy wejść do tego czołga. Teraz tak. Auto uruchomione i było. Wyłącz. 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 Możesz mówić. Tutaj na razie sprawdziliśmy sobie ręcznie ten olej przy uruchomieniu auta i widzieliśmy, że olej leciał nam w drugą stronę. Jak się podłączamy, tworzymy bąbelki powietrza, które poleciały w przeciwną stronę niż mamy, czyli musimy się przepiąć. Więc teraz na szybko złączkach przepniemy przewody, żeby pokazać ten dobry kierunek wam. Prosimy o odpalenie auta, bo musieliśmy przepiąć się. Przepięliśmy się już teraz. Odpalę auto. I teraz, co? Przepływ mamy tu z strzałką. Oczywiście dobrze, do ono idzie. Zobaczcie jaki jest olej w aucie. Teraz, jak działa procedura wykrywania kierunku automatycznego. Polega to na tym, że mamy otwarty zaworek na brudny olej, jeżeli waga poczuje 3-4 setki brudnego oleju, to znaczy, że jesteśmy dobrze podłączeni. A jeżeli jesteśmy źle podłączeni, to płytka separacyjna tak działa, że olej, który wychodzi z auta, idzie przez urządzenie, wraca z powrotem do auta. Możecie naciśnij automatyczne wypowiedzianie kierunku. Lecimy. Jesteśmy podłączeni, mamy tak. uruchomiony silnik i możemy sobie kontynuować. Teraz fa test. Zobaczycie, co się teraz będzie działo. Zobaczcie jak jest olej w czynie biegu. Teraz jest przepuszczenie prawidłowy, boss prawidłowy bossi, mamy tak, przełączyłem to już tam o ten olej, zobaczcie jak wygląda, auto ma 200 tysięcy serwisowane było w cały czas. Tu mamy czysty olej zalany zobaczcie tutaj mamy jeszcze filterek na powrocie, dobrze mówię na powrocie tak, tak jest. Jest, filtruje Olej z skrzyni w czasie pukania Będziemy robić pukanie 10-minutowe, aby nieczystości, które są w skrzyni, zatrzymały się na tej filce, która jest 10 Mam Ma mniejszą siateczkę filtrującą niż znajduje się w skrzyni. Fitru. Dobrze, teraz mamy tryb pracy. Wejdziemy na ręczne. To cały podpit do sterowania urządzeniem. Możemy podać detergent do pukania dolać, spuścić olej, pukać. E, filtrować przez fit z tyłu i zrobić dynamiczną wymianę tak. na samym końcu w które mamy 17 stopni, po 17 oleju tak. robimy teraz płukanie tak Ej, to. zobaczcie co się dzieje Pukamy tutaj to jest oryginalny olej jaki powinien być to, to jest ten tak czysty olej powinien być, czy taki jest, na razie płukamy Wymieniliśmy 2 litry oleju na pukanie, i zobaczcie, jaka jest różnica. Zobaczcie, jaka jest różnica. Mieliśmy 2 litry na pukanie. cały czas jeszcze idzie, idzie przez filtr. wszystko. Zobaczę teraz ten stary olej z go wygląda. Zrobi się jaśniejszy. Tu mamy nowy olej. Jeszcze maszyna coś pracuje razem z autem. Dobra, autko mamy wyłączone, skaszone. Teraz co? Spuszczamy olej Dobra. przez miskę. Właśnie teraz demontuję miskę olejową. Już mamy olej spuszczony. Tutaj trzeba było pod korkiem jeszcze taki plastyczek wypnąć do góry, żeby nam całość leciała. Dobra, to ominiałem montaż miski. Mamy już nowy koreczek z tą podkładką. to był tylko przełapany. Teraz co? Odkręcamy korek. Nie ma oleju, i dolać oleju idziemy. Eee, Dolanie oleju? Te 3,5, pół, Możesz spokojnie sobie trzymać. Start, start trzymać. Zobaczcie jaka różnica. To jest świeży, to jest ten dolewany. Ale jeszcze jeszcze nie jest to co trzeba. No, zobaczcie kochani, praktycznie jest ideolo. Zaraz rozłączamy się, sprawdzamy jeszcze tutaj korkiem spustowym, wszystko i kończymy procedurę. Słuchajcie, tutaj jest 6 starego oleju. Teraz sprawdzamy i spuszczamy na Zalejemy jeszcze ręcznie tutaj. Zobaczcie, jest mam teraz zakręcamy korek, i już jest ok. Cały wydruk, nie? Tak, cały wydruk mam zrobiony, olej wymieniony to dynamiczną z płukaniem.